Szanowni Państwo, człowiek, który jest idealnym przykładem hasła, że nieważne jak zaczynasz, ale ważne jak kończysz. Początki były ciężkie, ale potem nastąpiła wyjątkowa seria 5 zwycięstw. Niezwykle widowiskowy styl walki. Jego duma to brazylijskie jiu-jitsu. 77 kg, 177 cm wzrostu. Prosto z Berserkers Team. Panie i panowie, oto przed wami Marcin Wesołek Mazurek! Jego rekord to 7 zwycięstw. Styl brazylijskie jiu-jitsu. To on stoczył wygraną walkę, wybraną walką roku 2016. Rekord na Spartan Fight to 2 zwycięstwa. 77 kg, 185 cm. Istna maszyna z Bastion Tychy oraz Paco Team Katowice. Panie i panowie, oto przed wami Tomasz Jakubiec! Let's get ready to fight!
Przed nami jedna z głównych walk dzisiejszej gali. Przed nami Marcin Mazurek kontra Tomasz Jakubiec. Oczywiście, Arturze, miałeś okazję ćwiczyć z Tomkiem. Jak wygląda jego przygotowanie kondycyjne, wytrzymałościowe, chęć do walki?
No, ćwiczyć to może troszkę za dużo powiedziane, ze względu na to, że kilka razy Jakubiec po prostu wpadł do nas na sparingi, ale że dzielą nas dwie kategorie wagowe, nie miałem przyjemności robić i posparować sobie z Tomkiem. Ale z tego, co zaobserwowałem, jest to chłopak, który bardzo poważnie podchodzi do tego, co robi, lubi ostre wymiany, więc gwarantuję Państwu, że tutaj nudy nie będzie.
Ach, ta i te zejście rozciągnięte, ale widać, że cały czas idzie do przodu. Klamra skrzyżna.
Tak, Tomasz Jakubiec jest zawodnikiem, który wywodzi się z brazylijskiego jiu-jitsu. Zaczął bardzo późno, bo w wieku 18 lat, zachęcony przez Marcina Helda, poszedł na treningi do tyskiego Bastionu i tam pod okiem Sławka Szamoty szlifował parter. Teraz uzupełnia go stójkę trenowaną w Paco Team Katowice. Więc myślę, że to bardzo przekrojowy zawodnik.
Fragment walki w klamrze, plecami oparty o siatkę w narożniku niebieskim Marcin Wesołek Mazurek. No zobaczymy, czy będzie wesoło po zakończeniu tego pojedynku. Zawodnik wywodzący się ze Szczecina, który ostatnio ma bardzo dobrą pasę. Chociaż teraz nie obronił się przed tym zaciągnięciem i sprowadzeniem walki do płaszczyzny parterowej.
Tak, Tomasz Jakubiec sprowadza walkę. Teraz pracuje nad przejściem gardy, ale bardzo, bardzo dobrze Wesołek to broni. Teraz zapina nogi, zapina gardę.
Broni się również tymi uderzeniami z łokcia. To jest bardzo deprymujące, oczywiście bolące i zabierające ten moment, te przygotowanie do wyjściowego ataku.
Kolejna próba przejścia gardy, już mamy pół gardę.
Skutecznie skręca się, próbuje zepchnąć kolano, tak by przełożyć nogę do frontalnego dosiadu.
A Marcin Mazurek jest takim przykładem zawodnika, który właśnie pokazuje, że nigdy nie warto się poddawać, nie należy się poddawać, trzeba walczyć do końca o swoje.
Dobrze.
Miał bardzo ciężkie początki w MMA, ponieważ pierwsze 4 walki przegrał, a obecnie jego passa 5 zwycięstw spowodowała, że w końcu ma rekord dodatni.
Teraz dobra akcja, próba wpięcia za plecy. Tomasz Jakubiec. Wpięta jedna noga. Jak rozwiąże się ta akcja? Blokowanie drugiego kolana. Dość sprytnie, takim kluczem. Akcja przy siatce. Próby odciągnięcia. Praca łokciem. Dobrze wyważony jest w tej pozycji. Dobre czucie. Czujne spojrzenie na sędziego.
Bardzo dobrze Mazurek.
Próba wyniesienia, ale tylko na chwilę zmienia się pozycja. Już ucieka na plecy, by bronić się z pleców. Głośny doping dla Tomasza Jakubca.
Tak, Jakubiec tutaj ma rzeszę fanów. Drugie obalenie, znowu w gardzie. I znowu próba, żeby przejść tą gardę.
Mozolnie wypracowana pozycja, by przejść gardę, by sprowadzić rywala. Teraz metodycznie do przodu, krok po kroku Tomasz Jakubiec. Teraz pozycja, bark na brodę, pozycjonowanie ułożenia, przejście do pozycji bocznej.
Mamy dosiad.
Zajście za plecy, dobra pozycja, niewiele brakowało.
Aj.
Widać, że pracuje, jest duszenie zegarowe, odpycha łokieć, robi miejsce, by tętnicą spokojnie krążyła krew.
Ale mamy duszenie.
No mała szansa na powodzenie tej akcji, choć oczywiście jakaś szansa jest, że podda tutaj swojego rywala Tomasz Jakubiec.
Wydaje mi się, że zbyt dużo luzu jest tam między ręką. Chyba tak, Mazurek oddycha swobodnie.
Tak, pokazuje kciuk w geście, że jest wszystko w porządku.
Bardzo mądrze Jakubiec odpuścił te duszenie, ponieważ nie było tam szans na dokończenie go.
Na zakończenie rundy pierwszej taki akcent to drobny prognostyk i duża szansa na zwycięstwo w rundzie pierwszej.
Zdecydowanie runda dla Jakubca. Widzimy w narożniku Marcina Helda i Sławka Samotę. A z kolei
Zobaczmy najciekawsze akcje w wykonaniu Tomka.
Tomka należy także pochwalić za walkę roku, za którą na wczorajszym ważeniu został wyróżniony z Kamilem Roszakiem. Tomek po bardzo efektownej walce odniósł zwycięstwo. I ostatnie dwa zwycięstwa właśnie na galach Spartan Fight.
Przed nami runda druga. Co możemy oczekiwać w rundzie drugiej? Czy zapowiada się jakaś zmiana w taktyce, jeśli chodzi o poczynania Marcina Mazurka?
Myślę, że Marcin musi skupić się na obronach obaleń przede wszystkim, ze względu na to, że Tomasz Jakubiec bardzo konsekwentnie pracował w tej pierwszej rundzie właśnie nad obaleniami, które przyniosły mu zwycięstwo w pierwszej rundzie, więc wątpię, aby zmieniał plan na rundę drugą.
Tym bardziej, że jeśli chodzi o stójkę, to tutaj bardzo podobny poziom. Znowu podejście na nogach, przygotowanie ataku. Dobry low kick na wewnętrzną część uda. Zmusza do zmiany ustawienia Mazurka.
Teraz akcja wyprowadzona kolanem, ale to nie był skuteczny atak. Znowu lucky punch, taki cios na cios. Dobrze zebrany na gardę ten prawy sierpowy.
Och, doszedł.
Ale to jest sygnał dla Jakubca, by szybciej wyprowadzać uderzenia, by nie dać rywalowi szansy właśnie na tą celną, szybką odpowiedź.
Wydaje mi się, że w ciągu <laughs> parunastu sekund Jakubiec będzie próbował sprowadzać i szukać obalenia. No a to, że co prawda w tej stójce nie dzieje się żadna krzywda, ale jeżeli
Wiele ciosów przechodzi jakby obok celu, ześlizguje się z twarzy.
jednak w parterze miał zdecydowaną przewagę, więc jeżeli w tamtej płaszczyźnie dominuje, to dlaczego nie sprowadzić walki właśnie do parteru?
Znowu nakładany prawy, ale nie trafia rywala Mazurek. Podpowiedzi, by wyprzedzać ataki rywala, to jest właśnie ten moment akcji. W pierwszym zamiarze, tak jak teraz, trafił tym prawym Jakubiec. Wydaje się to dobry moment właśnie do przygotowania sprowadzenia, tak by przenieść akcję bliżej siatki i wykorzystać swoje umiejętności w obalaniu z klamry.
Połowa drugiej rundy za nami.
Cały czas podobne tempo akcji. Nie ma tu zaskoczenia. Bardzo przewidywalny w swoich atakach Mazurek, który znowu jakby postawił wszystko na jedną kartę, jakby próbował jednym uderzeniem rozwiązać wynik w tym pojedynku, ale ciągle nie trafia tym swoim prawym sierpowym. A konsekwentnie Tomek cały czas do przodu, przygotowanie lewy, prawy. Wiele tych ciosów zbiera również na gardę.
Mazurek też często zmienia pozycję, raz na mańkuta, raz
Teraz dobry middle kick i dobre ponowienie ataku właśnie kombinacją lewy, prawy.
ta zmiana pozycji przez Mazurka na pewno też troszkę Jakubca wyprowadza z gry.
A to gra o zwycięstwo. To jest runda druga. Oczywiście doping publiczności.
Słyszą Państwo głośny Tomek.
Nieco ponad minuta do końca. Myślę, że no teraz jeden z zawodników musiałby zaznaczyć tą rundę na swoją korzyść, ze względu na to, że te wymiany w stójce póki co bardzo, bardzo wyrównane.
Bardzo wyrównane, ale pamiętamy, że rundę pierwszą zdecydowanie wygrał Tomasz Jakubiec, a więc to nie on musi spieszyć się do tego, by odrabiać. Tutaj runda na styku. Ostatnie sekundy rundy drugiej.
Ale szczerze powiem, że nie obstawiałem, że Jakubiec będzie chciał się bić całą rundę w stójce.
Często
Tutaj nie było ani jednej próby sprowadzenia. Cały czas wymiany.
troszeczkę brak tej pozycji w rundzie pierwszej. Seria ciosów, doprowadzenie do klamry, akcja przy siatce klatki i skuteczne sprowadzenie. W rundzie drugiej brakuje tego elementu, tego ułożenia, sformatowania pozycji przeciwnika, tak by wykonać ten atak. Ostatnie sekundy rundy drugiej. Tak kończy się runda druga, bardzo wyrównana runda. Zobaczymy, komu sędziowie przypiszą zwycięstwo w tej rundzie. Wszystko rozstrzygnie się w rundzie trzeciej.
Zgadza się, runda bardzo wyrównana w przeciwieństwie do pierwszej, gdzie akurat bardzo łatwo było nam wskazać osobę, która dominowała w pierwszej rundzie. Tutaj już o takie wskazanie bym się nie pokusił.
Podpowiedzi, gdzie jest ten klucz do zwycięstwa, gdzie trzeba nacisnąć tą rezerwę, tę dodatkową moc, by wygrać, by nie było niedomówień, by nie było żalu, Artur, że no nie zrobiłem wszystkiego, co mogłem, by zwyciężyć w pojedynku. Jest dobre przygotowanie, jest dobra siła, szybkość, kondycja. Potrzeba poszukać tego elementu zaskoczenia, elementu, który przychyli szalę zwycięstwa jednego z zawodników.
Zdecydowanie trzecia runda jest tą taką decydującą. Co dla nas widzów jest bardzo atrakcyjne, ze względu na to, że wiemy, że każdy z zawodników będzie chciał pokazać się z jak najlepszej strony.
Ostatnia kosmetyka. A ja przypomnę Państwu, oglądamy trzecią z głównych walk na gali Spartan Fight 7. Przed nami trzecia decydująca runda w pojedynku pomiędzy Marcinem Mazurkiem kontra Tomaszem Jakubcem.
No i tak jak panowie na początku drugiej rundy się badali, tak tutaj od razu mocna wymiana.
I dobra obrona Mazurka przed sprowadzeniem. Teraz klamra. Mieliśmy już taką akcję w rundzie pierwszej i Jakubiec zakończył tą akcję sprowadzeniem.
Teraz będzie miał dużo ciężej ze względu na to, że mamy trzecią rundę, zawodnicy są coraz bardziej spoceni i też coraz bardziej zmęczeni, dlatego też te wszystkie akcje rzutów są mniej dokładne, mniej ciasne, mniej dokręcone.
Oczywiście też narażony na możliwość kontrataku, ale tutaj trzeba ryzykować, by zwyciężyć. Dobry atak, zaciągnięcie kolana.
Bardzo ładne kolano. Bardzo ładne wykorzystanie sytuacji, zaciągnięcie głowy na kolano.
To oczywiście podoba się publiczności, jak i komentatorom. Znowu wyprzedzenie, lewy prosty dochodzi celu. Ten prosty w wykonaniu Jakubca zostawia ślad, odskakuje głowa Mazurka.
Ten lewy prosty w wykonaniu Jakubca nie jest jakiś dewastujący, ale on cały czas dochodzi, cały czas dochodzi do celu i pomaga właśnie punktować tą walkę na jego korzyść.
Dokładnie to jest takie rozbijanie tego przygotowania ataku rywala. Taki prosty oczywiście, tak jak powiedziałeś, nie jest bardzo mocny, nie jest odczuwalny, ale zmusza do korekty, do zmiany ustawienia, do jakby odnowienia tego przygotowania pomysłu na samą akcję.
Tak, no taka czysta, stara szkoła polskiego boksu, czyli lewy prosty.
Cały czas kalkulacja, cały czas bardzo wyrównana runda trzecia.
Bardzo dobrze teraz zaatakował prawą ręką.
Kto z zawodników podejmie ryzyko? Teraz przez chwilę obrócony plecami do rywala Mazurek, ale nie skorzystał z tej szansy jego rywal.
Kiedy Mazurek zmienia pozycję na Mańkuta, właśnie wtedy Tomek powinien atakować tym prawym prostym, ponieważ główną bronią na zawodnika stojącego w odwrotnej pozycji jest prawy prosty i tutaj bardzo ładnie też ta prawa ręka dochodzi celu, kiedy tylko Marcin stanie na pozycji odwrotnej.
Jakby Tomek usłyszał twoje podpowiedzi, coraz więcej ataków rozpoczyna lewym prostym, kończy prawym sierpowym. To wszystko przybliża go do zwycięstwa w rundzie trzeciej, a co za tym idzie, do zwycięstwa w całym pojedynku. Już niespełna 2 minuty do zakończenia rundy trzeciej. Coraz więcej celnych ciosów wyprowadza Jakubiec.
Zdecydowanie coraz więcej tych ciosów wchodzi na twarz Mazurka. Zresztą to też już widać po obiciach na twarzy.
Znowu dobra akcja. To podoba się publiczności. Naprawdę tutaj atmosfera sięga zenitu.
Kibice są zadowoleni, ponieważ no, walka jest efektowna, a też prowadzi ją, przynajmniej w naszej ocenie, zawodnik miejscowy, no więc <laughs> kibice są w pełni zadowoleni.
Tak, ale naprawdę dzieje się w tym pojedynku cały czas bardzo mocne ciosy, wiele chęci. Widać tutaj wiele emocji zamkniętych w tej klatce. No czasami taka chęć, że bardzo się chce, to nie pomaga wygrywać, to blokuje zawodnika i traci się ten pomysł na przeprowadzenie, na wygranie tego pojedynku, bo widać, że w zasięgu jest zarówno jednego, jak i drugiego zwycięstwo w tym pojedynku.
Zgadza się, znowu prawy prosty dochodzi do głowy Mazurka. Mazurek już troszkę stracił koncepcję na tą walkę. Teraz przyjmuje, stara się oddać, ale te jego ciosy zazwyczaj przeszywają powietrze.
Bardziej aktywny, więcej akcji, to on tutaj narzuca, skraca dystans Jakubiec. Znowu takie zaciągnięcie głowy do kolana. Był przygotowany, ale nie wystrzelił tym kolanem Jakubiec.
Tak, Wesołek.
Ostatnie sekundy rundy trzeciej. Dobre wyczucie, dobra kombinacja kończy rundę trzecią jednej z trzech walk wieczoru. No, pokazuje tutaj Tomasz Jakubiec, że to on jest na nogach, to on lepiej się czuje, to on ma więcej siły i mógłby walczyć jeszcze kolejne rundy.
Tomasz Jakubiec jest pewny zwycięstwa, pokazywał przed chwilą, że zasługuje na walkę o pas. Jeżeli zwycięży, a w moim odczuciu tak będzie, jest to jego trzecie zwycięstwo na Spartan Fight, więc walka o pas jak najbardziej zasłużona byłaby.
Za chwileczkę oficjalny werdykt, no cieszy się, tańczy Tomasz Jakubiec. W narożniku Tomasz Held. I zmęczony, oparty o kolana Wesołek.
W pierwszej walce wieczoru na Spartan Fight 7 spotkało się dwóch niepokonanych do tej pory zawodników w walkach tej federacji. To oznaczało tylko jedno. Ktoś musiał przegrać, bo ktoś inny wygrać musiał. Jednogłośną decyzją sędziów zwycięzcą w tym niezwykle pasjonującym pojedynku został Tomasz Jakubiec!
Mamy zwycięzcę tego pojedynku, jest nim Tomasz Jakubiec.
A puchar zwycięzcy wręczy reprezentant firmy Vigor Point, pan Marcin Żak.
Zakończyła się jedna z walk wieczoru. Naprawdę wiele emocji, bardzo wyrównany pojedynek. Było tutaj naprawdę kilka momentów, które no, przybliżyły zwycięstwo Tomka Jakubca. Naprawdę zwracając uwagę na szczegóły, to jego konsekwencja w tym dążeniu do celu dała mu zwycięstwo.
Bardzo konsekwentnie realizowany plan przez Tomka, bardzo dobra walka. Takie walki chcemy oglądać. Gratulacje.
Krótka przerwa, po niej wracamy na kolejny pojedynek.
Dziękujemy bardzo.